No i jak widzicie, jestem dzisiaj creeperem. A dealer jest żółwiem i dzisiaj będziemy trollować widzów, więc jeżeli chcecie więcej takich trolli, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Co? Okej, więc e, dzisiaj jesteśmy e, na serwerze oczywiście crafted kropka p l, I P macie tutaj, a, i mamy, mamy plugin, który umożliwia nam zamianę w każdego moba, więc piszcie, jakim mobem mamy być w kolejnym odcinku.
No nie, mi się...
Jeżeli dobijecie, ile dealer mają dobić łapek? osiem tysięcy?
Osiem tysięcy!
Dobra, to osiem tysięcy łapek w górę, piszecie, jakiego moba chcecie następnym razem i będziemy takim mobem trollować.
O, lepiej.
Teraz jesteś papugą, naprawdę. Jesteśmy w jakiejś kopalni jakiegoś widza, ale zaraz, co tam jest napisane? Kwadratowy stół. Okej, gdzie on jest? Prawo.
Tam jest na prawo, pa, na prawo.
No to...
Chodź. Portal, jest tam.
Aha, widzę, widzę, jest tam, jest tam, jest tam, dobra. Wychylę się, okej. Teraz V, o nie. Teraz, teraz, czekaj, nie wiem, czy mnie zauważył, mogę...
Czy stary, on, on nie widzi, stary, on nie wie, co się dzieje. Że chodzi jakaś stary...
Okej. Okej. Czekaj. Patrz.
Odleciałem, odleciałem, stary.
E... Ja, ja zrobiłem się niewidzialny, ja zrobiłem się niewidzialny, popatrz, patrzą, nie ma creepera.
<laughs> Okej, stary, o, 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 patrz, patrz.
Co?
O!
Co jest? Co robisz?
Nie, oni stary nie widzą cię, nie widzą cię nadal.
No właśnie.
O mój Boże. <laughs>
<laughs>
Genialne, stary.
Nie wiedzą, co się dzieje za bardzo. Był creeper i nie ma creepera. Ty, ja mam pomysł, że może się teraz wychylę stąd na przykład. Na przykład... Ee, na przykład stąd. Czekaj. Ja wiesz co? O, będę się tutaj chował w tym. Uwaga.
Oni, stary, coś wiedzą, że jest nie tak chyba.
Okej. Okej.
Walnę go. Nie, bo jest napisane, że jest dealerek.
O nie, stary, zepsułeś.
Nie możemy bić się z nimi.
Zeps... No, stary, zepsułeś. Ej, oni się chyba nie boją.
Oni wiedzą.
Nie boj... Ej, oni się, oni się chyba... No nie, rozwaliłem, nie, wszystko, wszystko stary, wszystko zepsułeś. Drugie podejście będzie na pewno bardzo lepsze. Przepraszam was za dealera, ale on taki jest, jakby lubi mi psuć odcinki.
<laughs>
Ej, ty też jesteś creeperem?
Tak, tak, tak.
Patrz, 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 patrz. Patrz. Czekaj, <laughs> jak uciec szybko!
Biegamy do niego, biegamy, biegamy. Patrz, patrz, jak się po prostu zwiewa.
Zobacz!
On zwiewa, stary.
Ej, stary, da, dawaj ten, pój- pójdziemy tam do niego.
O, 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 stary, on idzie gdzieś pod wodę.
Ciekawe, co zrobi, jak do niego dopłyniemy.
Dopłyniemy do niego, stary. O, zobacz, nagle, że dwa creepery do niego płyną.
<laughs> Ciekawe, jak zareaguje.
Chyba się zdziwi chłopak.
A, czekaj, tam ma bazę na dole, stary! Czekaj, <laughs> czy dwa creepery mogą pływać w łódce? Ej, to było śmieszne.
Nie, nie można w ogóle pływać w creeper wódce.
Ej, on tam ma bazę. On tu ma bazę.
Płyniemy do niego.
Dobra, spływamy. To co? O, o, popatrz.
On, pró- on próbuje bić. Ale czekaj, nie, nie uderzył cię, bo masz Game Mode jeden, Game Mode jeden. Okej. Okay. E, teraz.
Ej, teraz musisz mieć faka, bo on nie wie, że jakby, że to my przecież.
Czekaj. No on nie wie, on nie wie.
On widzi jakieś creepery, które go spływają. Teraz stary, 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 nie wchodź, nie wchodź, stój tu, stój, stój, stój tu i patrzmy.
Patrz, patrz. <laughs> Będziemy się jak patrzeć na niego.
Tak.
<laughs> Jak to w ogóle wygląda? Z jego perspektywy to musi być ultra śmieszne. Że tylko, że nie mogę, kurczę, ten. Z pierwszej, z pierwszej kamery, bo niestety ta głowa creeperami przeszkadza, no. Ale... Co to? O, z T N T tu wysadziłeś? Czemu on wziął drabinki? Ej, o, czy, <laughs> jak ty to robisz? Jak ty to...
T N T, slash T N T.
Okej, tutaj się teraz odsunę.
Ale nie, bo ty jesteś pod ziemią!
O nie! Wysa... Wpadło to tam?
O nie, Doknes!
Wow, o nie! O nie!
Rozwaliłeś widzowi domek!
O nie! O nie!
Ja to pod wodą robiłem. Zwiewamy, stary, wanisz, uciekamy do kogoś innego.
Okej, tutaj jest jakaś kolejna baza, tam jest jakaś osoba. Czekaj, idę tam do niego, idę.
Stary, chodź na shifcie, chodź na shifcie.
Na shifcie? Czemu na shifcie?
Tak, bo wtedy mniej jest podejrzane.
No w sumie faktycznie, w sumie faktycznie, no na shifcie tak... A czekaj, najpierw muszę tam do niego i tak podejść, żeby mnie zauważył. Gdzieś, on gdzieś tutaj jest. Czekaj, ciekawe czy by mnie... A... No nie chciałbym tej T N T wysadzać. Ej, nie widać się, jesteś na waniszu, stary.
Wiem, wiem.
Okej. Okej, wi- widzę, <laughs> widzę cię tam. Okej. Czekaj, a tak stajmy za nim we dwójkę, stajmy za nim we dwójkę, o dokładnie. Ciekawe co zrobi, jak się obróci. Czy nas będzie chciał atakować, czy jak? Nie zauważył nas! Jak to? Jak to? Ej, uciekł! Wylogował się z gry, stary!
O! O! Wylogował. Mega stary, dobry prank.
O co chodzi? O co chodzi, stary?
Ale się musiał wystraszyć.
On nas nie zauważył? Czy zauważył, ale uciekł i się wystraszył?
Chyba...
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie wiem, stary.
Dobra.
O nie, to dealery i Doknes trolują, znowu mnie będą gnębić. Uciekam. Dobra, stary, idziemy dalej. No nie. O, o, wrócił, wrócił.
I wrócił! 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 Patrz.
Zobacz, zaraz na górę. Patrz na niego, patrz na niego po prostu. Nie ruszaj się.
Patrzę, patrzę. Uwaga, czekaj, on tutaj na razie się patrzy w ziemię. Nie wiem, czy, czy nie wiem, czemu się nie rozgląda w ogóle. Chyba... O! O nie, dealer, wysadzisz go, wysadzisz go. Okej, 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 on jest stary wystraszony, on się boi, on się patrzy, zablokował mu bloków.
<laughs> O nie, stary.
Już stary, stary, zabrakło mu bloków na jednym slocie.
Patrz na niego, patrz na niego.
No patrzę tak jak normalnie, ty...
Skacz, stary.
Doknes, o nie, skapnął się.
Doknes! Skacz na niego, stary.
O nie, stary, mi się wydaje, że to przez twoje T N T.
Ale napisałem, stary, żeby nie podejrzewał, że to ty.
Nie wiem, o czym mówisz, no na pewno tego nie będzie podejrzewał, teraz kretyn jest skończony.
O nie, rzeczywiście, teraz on wie, że to... O, dobra, to zabijmy go.
O nie, o nie, stary, nie, nie rób, on wybuchnie, wiesz o tym. Przeżył to, on to przeżył, to jest jakiś wielki farciarz.
To trzeba go dobić szybko.
<laughs> To, to, są, to są te same osoby, co ostatnio.
Jezu, pamiętam ich, stary. Na shifcie, na shifcie, na shifcie.
Na shifcie, idę, idę na shifcie, idę na shifcie. Czy on... Nie ma go gdzieś za nami?
Idziemy na shifcie.
Nie ma. Dobra.
Oni widzą nas, stary, widzą nas, patrzą na nas.
No, widzi, widzi, widzi. Pewnie... O, zaczął chyba uciekać. Czekaj, ciekawe, czy podejmie walkę. Nie, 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 ucieka.
No, idziemy na niego, idziemy na niego, stary, cały czas.
<laughs> Idziemy cały czas zdecydowanym krokiem, stary, trzeba iść na niego.
<laughs> Tak, ale shiftem. Po prostu do, do przodu, marsz, drabinkę na dół.
Dra drabiną chcesz zejść? To stary wygląda mega podejrzanie, jak dwa creepery schodzą po drabinie. O nie, o nie, o nie!
Tam jest prawdziwy creeper.
Nie ten przycisk.
Widziałeś?
Tak, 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 patrz. I teraz dwa do niego podchodzą, co zrobi, co zrobi?
Stary, uciekamy od niego, uciekamy od niego, jak będzie blisko. Uciekamy od niego, okej?
<laughs>
Okay? Nie, nie... Zwiewamy, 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 stary, zwiewamy! Zwiewaj!
Stary, ja już sobie wyobrażam, co on sobie pomyślał w tym momencie. <laughs> Idą dwa creepery. Typ sobie się, no dobra, czas.
Ale ty jesteś przy tym, ty jesteś tym creeper, a ty jesteś creeperem.
O nie, o nie, teraz aż tam się <laughs> śmiałem. O masakra, o masakra.
Patrz, stary, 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 patrz, wtopimy się, widzisz? Doknes.
Naprawdę.
Spójrz, stary, spójrz na mnie, widzisz?
Nie. Nie, gdzie ty jesteś?
No spójrz, tych creeperów jest więcej.
Aha, faktycznie, no. Faktycznie. On teraz nie wie, który jest prawdziwy, a który nie. O, o. Dobra. Ciekawe, jeszcze się nie zczaił, jeszcze nie wie, że to my.
Jak stary w Assassin's Creed, kojarzysz?
Tak.
Ty jesteś tym.
A skąd wiesz?
Nie, to nie ty. Nie, to ty, to ty, to ty, to ty.
<laughs>
<laughs>
Sam już nie wiedziałeś. No, kamuflaż dobry. O, dobra, dawaj, stary, idziemy na niego, idziemy na niego. Co zrobi? Czy podejmie walkę? Czy ucieknie?
Okej, stary, idzie kolega.
Idzie kolega, idzie kolega, stary.
Uciekaj!
<laughs>
Najlepiej, stary, szybko zniknąć w ten sposób, że klikasz walniesz i spawnujesz creepera w tym samym czasie, nie?
Dobra. Tak, stary, to jest... Właśnie, stary, to, to jest, to jest dobre. Teraz to będziemy testować.
<laughs> Genialne.
Uwaga.
O, stary, mają przerąbane, tyle creeperów mają. Ale dobrze, dużo gunpowdera będą mieli, niech cieszą.
No, nie, oni sobie dadzą sobie na spokojnie radę. Myślę, że powinniśmy pójść gdzieś dalej.
Są koksy.
Czekaj, ja wiesz co, mi się wydaje, że trzeba summon creeper zrobić, tak chociaż, żeby, wiesz, żeby chociaż był jeden więcej.
Zespół?
Żeby się nie spodziewali, jak już nas znajdą, że y, odbiegamy czymś od normy. Gdzie oni są?
Tak, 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 że to było dużo creeperów, stary.
Tak, żeby było dużo creeperów. Ej, chodź tutaj niżej.
Dobrze, stary, doskonalimy techniki nasze.
Dobra. Ej, tu jest jakaś w ogóle stary wioska, ale no to faktycznie, to technika coraz lepsza, naprawdę coraz lepiej nam idzie. E, nie wiem.
Gdzie oni są? O jest.
Oni stary gdzieś tutaj, jaki mają w ogóle bardzo to rozbudowane, o ja.
O, tam są, dole, na dole, na dole.
Na dole?
Aha.
Gdzie na dole?
Tam, chodź. Jest na dole.
Ej, typ koło mnie przebiegł. Ej, faktycznie, ej, widzę tamtego na dole w rogu, on tam, on tam jest, no.
O.
O, ej, przebiegł po prostu szybko, skubaniec, o nie.
<laughs> Przebieg, ucieka. Gonimy go, gonimy go.
Dawaj, dawaj, gonimy go teraz na, tak na sprincie normalnie. <laughs> Patrz. Jak uciekają! Oni stary nie wiedzą, że to my jesteśmy.
<laughs> Oni się irytują, stary.
<laughs> To są jakieś Steve'y. Dawaj, dawaj, goń go. Patrz. Co zrobi? On skoczył! On skoczył! Stary, oni się zaraz zabiją przecież. Patrz, ucieka przez wodę! Gonię go!
O nie.
Gonię go normalnie dalej. <laughs> Patrz, jak ich zesrał.
Spadł do nie.
Patrz, ucieka dalej!
Pan zesponowałem creepera, stary, tutaj im. I myślę, że to my. To się myślę, że tamte.
Patrz, oddam mu, oddam mu, walnę go też w nohal. Piep! O nie! Zabiłem go!
<laughs> Ina!
Dobra, wiecie, wiecie co, widzowie? Ja, ja was przepraszam za ten brak profesjonalizmu. <laughs> Ja wiem, że nie powinniśmy widzów zabijać.
To za mocne, stary, to za mocne.
To jest... E, to miałoby być trolle, ale <laughs> wyszło na tym, że się znęcamy. A jakby się tu wytłumaczyć?
Jak zawsze.
No wyszło jak wyszło. Kolejni widzowie, uwaga. O, bo, boją się, boją się.
Stary, podmieniłem creepera na fejka. To jest prawdziwy creeper, to jest prawdziwy creeper.
To jest prawdziwy creeper?
Nikt najpierw zabiłem creepera, stary, prawdziwego.
Okej.
Niech stary pomyśli, że okej, to dobra, jakieś creepery.
Nie, nie, niech będzie, nie? No, oni go tam próbują ubijać. Ej, czekaj, a ty, ty jesteś którym creeperem?
Ty obok.
Okej.
I zniknąłem, stary, po, zesponowałem prawdziwego creepera.
Jak ty to zrobiłeś, stary?
No mam na strzałkach, że mam, stary, obok siebie te komendy.
Aha, faktycznie, no. Ukośnik V.
Teraz będę skakać tutaj.
Okej. Okej, czyli niezniszczalny creeper.
Mhm. Oha!
<laughs> Okej. O nie!
O nie!
O nie!
Ej, tu było pełno ludzi, stary, wszyscy uciekli teraz.
Ej, faktycznie, gdzie oni wszyscy są?
Oni uciekli stąd.
<laughs> Wszyscy się zesrali.
Ej, chodź do mnie, tepnij się do mnie szybko, tepnij się do mnie. Szybko.
Te, tepam się, no jestem, no.
Do domku.
Dobra. Spawnuję tutaj creepera.
Nie za dużo, nie za dużo, żeby zginął znowu.
Nie, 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 jednego, jednego, ale czekaj, czy on, czy on zauważy tego creepera? Ej.
Pa, boją się, boją się, stary, na, na, mają creepera na dachu.
Ej. Okej.
Patrz, stary, mają creepera na dachu.
Tutaj, tutaj. No. Tutaj kolejny creeper idzie, ej, on wybuchnie, on wybuchnie, on wybuch...
To jest prawdziwy creeper, o nie!
On <laughs> wybuchł!
Nie, stary!
Ej, stary, dobra, ja, ja nie odpowiadam za to, że e, ten, dobra, popatrz, idę teraz za tym gościem, on teraz już wie, że to są prawdziwe creepery.
Będzie opinia krytycznie. Fajny serwer, <laughs> próbuje mnie bić, stary.
Fajny serwer. Dobra, cały, cały czas idę za tą dziewczyną.
Fajny serwer, szkoda, że youtuberzy próbują, że co zrobię nowy domek, to przychodzi dwóch creeperów i niszczy wszystko.
Ej, ona nie ma sprintu, stary, ona nie ma sprintu! Patrz, ona nie może uciekać przede mną. O nie, o nie, jaki ty, jaki to jest złe, <laughs> patrz, ona mnie widzi.
Wow, stary, beka.
<laughs> Patrz, schowałem się. Okej.
Gonię, gonię, stary, gonię, to gonię ich. <laughs> Jak widzą takiego creepera, stary, biegnie na nich, to po prostu uciekają.
Okay. <laughs> No po prostu nie wiedzą, co robić. Ojeju, ojeju, ultra śmieszne, aż, aż chyba, aż chyba za bardzo. No jest kontakt wzrokowy, faktycznie. Ej, co, jak się w ogóle zbrojką zasłonił? A...
Uciekam, uciekam.
<laughs> On stoi zdębiały, nie wie, co ma zrobić.
Ej, patrz. Nie czuję, stary, że to jest jakiś troll, nie pisz na czacie.
No.
Uciekam, uciekam, uciekam.
Czekaj, ja tutaj jakiegoś prawdziwego teraz samonuję. Czekaj, daj temu prawdziwemu podejść. Patrz.
<laughs>
<laughs> Okej, czyli tera- teraz już wie, że to jest prawdziwy creeper.
Uciekam.
To wy?
To wy?
To jest ten sam, co w ostatnim odcinku, Lord On już wie, on już wie. <laughs> Nie?
<laughs>
I co, co teraz zrobi? Co teraz zrobi? Trzeci raz się widzimy. Stary... Jacuzzi. Dawaj, stary, creepery w jacuzzi.
Dobra.
To, to wy, to wy...
Creepery, jacuzzi.
Tuturu, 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 tuturu.
Creepery, jacuzzi.
Ej, nie, czekaj, bo on tutaj musi iść. Czekaj.
Ej, to jest kot rosyjski.
Schowaj się do jacuzzi, tańcz, tańcz tutaj, stary.
Pamiętasz?
Co?
Pamiętasz? To są ci super widzowie, stary. O, o.
E, kod rosyjski. E...
Walisz!
Dobra, wanisz. <laughs>
Creepery, jacuzzi.
Dawaj, jeszcze... Czekaj. Czekaj. On teraz tutaj patrzy. Co tutaj się dzieje?
To jest stary, daj.
Dawaj. <laughs> Ale jak odskoczył nagle do ściany, okej. Jest dobrze.
Uciekam, uciekam, stary.
Patrz, jak się chowa za tą ścianą. On stary chyba nie wie za bardzo, o co chodzi. Bo no nie każdy wie, że tak się da w ogóle.
Stary, dobra, chodzę sobie po magazynie, stary, jako creeper po prostu.
Co?
Chodzę po magazynie jako creeper, niewinnie.
Idźcie stąd wy ogórki. Czemu tak napisał? To moja woda. On nie jest za bardzo przestraszony w sumie. A magazyn. No, dwa creepery w magazynie, serio, to jest horror każdego Minecraftera.
No.
To jest najgorsze, co może być. Ej, a ty, myśmy byli u nich na twoim odcinku, stary!
No, no o tym mówię cały czas!
A, sorry. Nie sczaiłem trochę. Ej, chyba napotkałem jakiś pojedynek. Nie wiem, co, czy oni się będą bić ze sobą? Czy oni się będą bić?
Zmieńmy losy pojedynku.
Nie, nie będą się bić ze sobą. A, okej. Gramy modę y, jeden.
Oni wiedzą, nawet mnie nie biją.
Okej, to stary, trzeba teraz y, jakiegoś prawdziwego przywołać. Uciekaj! Jakby... Okej. A więc myślę, że na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze jakieś inne trolle, y, może z innymi mobami, to możecie podawać y, swoje propozycje w komentarzach. To śmiało, piszcie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Yy, Wbijcie do playlisty, tam są wszystkie odcinki, byczki.
Tak, bo do, u dealera też są odcinki z Minecraft Extreme.
Może nie wiecie o tym, to są naprawdę fajne.
No, jeszcze w playliście.
Prawda? Prawda?
Wpadajcie do playlisty, która jest chyba tam. Trzymajcie się, no i cześć!
Eluwina.